Waldemar Uberna, witam Państwa bardzo serdecznie ze studia telewizji Horyzont TV w Słubicach. Drodzy Państwo, rozmowa na Horyzoncie i nasz dzisiejszy gość to z wykształcenia elektronik po Politechnice Gdańskiej. Kończył także prawo administracyjne na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu, a wieloletni członek Polskiego Stronnictwa Ludowego, czterokrotny, właściwie cztery kadencje, przez cztery kadencje sprawował urząd wicestarosty powiatu słubickiego i wiele, wiele innych rzeczy, funkcji, które gdzieś tam nam w trakcie rozmowy wyjdą, czyli oczywiście pan Leopold Owsiak. Witam serdecznie.
Witam panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Dobrze, panie Leopoldzie, tak rozpocznijmy może od tego clou naszego spotkania, bo obecnie przewodniczący Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów Oddziału Rejonowego tu w Słubicach, a bardzo prężnie działający, to jako telewizja możemy potwierdzić.
Tak, zgadza się.
I wiem, że na ten rok jest kilka rzeczy bardzo ciekawych, przygotowanych już właściwie, takich, że na pewno one się odbędą. Chciałem, żebyśmy o nich trochę porozmawiali.
Tak, panie redaktorze, cieszę się bardzo z tej wizyty w waszym studio. Witam jeszcze raz państwa i chciałbym podzielić się kilkoma informacjami dotyczących naszych działań. Polskiego Związku Emerytów Rencistów, Oddział Rejonowy w Słubicach, bo to jest pełna nazwa. Struktury rejonowe, struktura regionalna obejmuje oddział regionalny i dyrekcja, zarząd jest w Zielonej Górze, no i centralny zarząd w Warszawie. Mamy ograniczoną osobowość prawną, co prawda, ale tak jakby jesteśmy samodzielnym oddziałem. I no, co do naszych działań, to tu muszę wspomnieć, że już od lat Polski Związek Emerytów tu w Słubicach dawał o sobie znać wiele zadań, projektów. Miałem tą przyjemność współpracować, kiedy byłem wicestarostą, gdzie tu wspominam mile współpracę z Michałem Rosiakiem, już świętej pamięci, gdzie potem pani Kazimiera Chrzanowska przejęła to i była taka, jest nadal niespokojną duszą, bo jest moim zastępcą, więc tu nadal kontynuujemy ten trend rozwijania swojej działalności, czego przykładem był ubiegły rok, gdzie Zainicjowaliśmy wiele imprez, począwszy od Dnia Babci w styczniu, potem walentynki, potem wyjazdy, turnusy nad morzem, w górach, Kudowa, Karpacz, nawet emeryci od nas wyjechali na Chorwację w maju i kończymy to tradycyjnie Sylwestrem, ale w międzyczasie są jest Lubuski Tydzień Seniora, gdzie bardzo angażujemy się.
Dużo imprez
Nie ma miesiąca, żeby nasi członkowie nie brali udziału. Oczywiście przy współpracy też z innymi tutaj związkami, stowarzyszeniami. Jako że siedzibę mamy na ulicy Piłsudskiego, gdzie jest centrum organizacji pozarządowych. Tutaj świetny pomysł burmistrzów, że
ulokować to.
skupiamy się w jednym miejscu i wymieniamy się też doświadczeniami, współpracujemy.
Tak.
No i oczywiście współpraca z naszym partnerskim miastem Frankfurtem. To jakoś troszeczkę kulało, ale zaczynamy to ponownie odtwarzać, rozwijać i po ostatnich spotkaniach, o czym informowałem na naszym Facebooku, zaczynamy układać taki harmonogram współpracy.
Rozwijać mocno. Świetnie. Świetnie. My w tle będziemy widzieć część tych wydarzeń, które przed nami, ale może właśnie o nich prosiłbym, żeby opowiedzieć, bo to tak one będą migały.
Tak, w tym roku zarząd napisał 4 wnioski, projekty. 2 skierowaliśmy do Urzędu Marszałkowskiego i 2 do burmistrza, do Urzędu Miejskiego. I cieszymy się z jednej strony, że otrzymaliśmy dofinansowanie do tych 4 projektów, a z drugiej strony, że przybyło nam ogrom pracy, bo z każdym wnioskiem, z każdym projektem, to już wiem z doświadczenia z samorządu i tutaj to też tak jakbym chciał przelać do naszych działań.
<laughs> No tak.
No jest dużo pracy tak zwanej administracyjnej, ale mamy świetny zespół, więc nie obawiam się, damy sobie radę, żeby to zrealizować.
Sporo pracy. Co właśnie? No co? Co to będzie?
Jeżeli chodzi o te projekty, to 2 projekty dofinansowane, przede wszystkim one dotyczą seniorów 60+, czyli ci, co już są na emeryturach i rentach, i głównie do nich skierowane, żeby taką ideą naszą jest angażowanie przede wszystkim naszych członków i nie tylko, bo to i spoza też mogą uczestniczyć w naszych projektach. Tu z tych działań, które to, jak Państwo Możecie zauważyć na tych planszach. Będą to przede wszystkim warsztaty aktywności umysłowej. W czerwcu mamy zaplanowane taki z psychogeriatrą. Jest to pani o dużym doświadczeniu w współpracy z seniorami. Dalej będziemy przypominać sobie może jako już to pokolenie starsze taniec, a więc też w projekcie mamy działania takie, nauka, warsztaty w zasadzie z tańca towarzyskiego i tu przy współpracy z naszym ośrodkiem, Słubickim Ośrodkiem Kultury.
Proszę.
Dalej, no cóż, tradycyjnie będziemy chcieli poprawiać kondycję naszych członków poprzez zajęcia i warsztaty z rehabilitacji, tu przy współpracy z naszym oddziałem rehabilitacji naszego szpitala. Dalej będzie to też kontynuacja z ubiegłego roku jakby działań gry, nauka gry w golfa.
No właśnie, będę chciał trochę później o tym golfie porozmawiać jeszcze, ale dobrze, dobrze, okej.
Tutaj <laughs> tak, bo tutaj no, chcemy obcować z naturą i przy okazji wykorzystać to do pracy nad sobą, bo to i kształtuje charakter, jak i też no, ruszamy, jesteśmy na świeżym powietrzu, ruszamy się, nie siedzimy w domu.
Jasne. Jasne, jasne.
I to jest też taki cel. Cóż dalej? Współpracujemy, tak jak wspomniałem, ze Słubickim Ośrodkiem Kultury, gdzie jedno z działań, jeden z projektów dofinansowany tu z urzędu, przez burmistrza z Urzędu Miejskiego, to przynajmniej jeden seans w kinie Smoka, więc tu mamy zapewnienie, ale też podpisaliśmy taką drobną umowę w ramach projektów na udział naszych seniorów w kulturze, żeby skorzystać.
Jasne, jasne.
Są to seanse, bo one już rozpoczęły, są to seanse grupowe, tylko i wyłącznie dla członków naszego związku, jak i też przy współpracy, tu przepraszam, bo nasi członkowie też biorą udział w zajęciach i są uczestnikami Domu Seniora mieszczącego się w przychodni. Także tutaj ta pełna współpraca, jak i też do tego zapraszamy do współpracy już naszych partnerów z Zaodry, z Frankfurtu.
Tak, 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 tak. Seniora Plus.
Kolejnym działaniem to będzie wyjazd też finansowany, współfinansowany z projektów do Krosna Odrzańskiego, tu przy współpracy z kolei z oddziałem w Krośnie Odrzańskim, z panią Anią <laughs> Chinalską, którą pozdrawiam. I będzie to będą dwa wyjazdy do Krosna na kręgielnię.
Mhm.
Jest takie zainteresowanie, więc chcemy to spełnić, te życzenia naszych członków.
Jasne, jasne.
Także cóż tu jeszcze, tydzień seniora, wyjazdy, turnusy takie i rehabilitacyjne, także w ramach turnusy rehabilitacyjne to mieliśmy już w marcu taki mały, 30 uczestników, 30 naszych członków brał udział, byliśmy w Dźwirzynie.
Pewnie jakieś pikniki, biesiady, bo to u was często <laughs> też bywało.
Dzień zaczynał się o 7:30 na plaży gimnastyką poranną, także nie to, że nie.
Nie tam, że śpimy do 10:00. Jasne.
Przy okazji też i tańce, <laughs> i popołudnie wieczorem zajęcia cały dzień.
Świetnie, świetnie.
W Mielnie będziemy mieli turnus rehabilitacyjny dwutygodniowy, typowo z zabiegami. Będzie nas uczestniczyło blisko 70 osób. Także no, szeroko. Jeżeli chodzi o pikniki, o których pan redaktor wspomniał, to najbliższy planujemy na 20, tradycyjnie tak, na 20 lipca. Będzie to piknik w Nowym Młynie, obcowanie z przyrodą, jak i tam gry, zabawy, przy tym tradycyjnie będzie muzyka, biesiada, także szlak bobrowy, no piękne miejsce, chcemy to też popularyzować i szeroko pokazywać, że można i bawić się, i poznać.
Jasne. Jasne. Na pewno na część tych imprez dotrzemy z naszymi kamerami.
Zapraszamy już, tak jak również zapraszamy, żeby i nasi członkowie, i współpracujące z nami stowarzyszenia też emerytów, czy to wojskowych, czy policyjnych, czy innych Związku Nauczycielstwa Polskiego, zapraszamy też do współpracy i do udziału w naszych tych.
<laughs> Na pewno, na pewno. Świetnie.
Biuro nasze czynne jest w poniedziałki i środy od godziny 10 do 14, w zasadzie do 13, bo potem mamy taką pracę organizacyjną własną już, ale zachęcamy do odwiedzania, zapoznania się z naszymi propozycjami działań, naszych działań.
Jasne. Jasne. Wspomniał Pan o współpracy ze Smokiem, ale wiem też, że często wielu członków tutaj związku korzysta też z takiej współpracy z Fundacją na Rzecz Collegium Polonicum. Czasami widzieliśmy tam te różne kursy, dodatkowe rzeczy, więc to wszystko gdzieś tam jest szerokie.
Tak.
No generalnie tak patrząc chyba całościowo, o seniora w Słubicach się dba.
Tak.
Prawda?
Tu muszę powiedzieć, że staramy się i jesteśmy takimi
<laughs> Prawda? To jest prawda.
No, takie niespokojne dusze po prostu angażujemy i niepokoimy też i nasze władze. Chcemy, staramy się, tak, oczywiście i tu z tej strony i przy okazji chciałbym serdecznie podziękować i zarządowi wojewódzkiemu i myślę, że jeszcze będę o tym mówił, i burmistrzowi ustępującemu burmistrzowi Mariuszowi Olejniczakowi, bo ja akurat za jego kadencji współpracowałem z miastem, z Urzędem Miejskim, jak i staroście też tam jakąś pomoc dla nas skierował.
No, w dobrych celach. No, były różne imprezy.
Także staramy się być otwarci, jeżeli chodzi o współpracę z samorządami.
Jasne. Jasne. Ja już wykorzystam tą dzisiejszą wizytę tutaj, to, że udało się nam pana zaprosić, w tym jednak, mimo że to już emerytura, ale ta aktywność chyba jeszcze większa niż <laughs> wcześniej.
Także. Oj, ktoś
Że udało się zaprosić. Chciałem zapytać troszeczkę o golfa, bo mówili...
tutaj, panie redaktorze, może wtrącę, ktoś powiedział, że na emeryturze wypoczniesz, tak?
Dobrze. Mhm. Tak.
Wytrzymałem 2 miesiące, ale po prostu no, doświadczenie i nauczony działać, no po prostu w domu nie da się wytrzymać.
Nie da się. Jasne. Jasne.
Coś trzeba robić.
Ja mówię, chciałem wrócić troszeczkę właśnie do tego golfa, ponieważ jest pan instruktorem golfa Polskiego Związku Golfa.
Tak.
To jest nie byle co, to już jest coś naprawdę ważnego. To już są lata, no nie mówię, że dziesiątki, ale to jest chyba, nie wiem, około 20 lat pewnie z golfem, czy więcej nawet.
Z golfem to rozpoczęło się tu w Słubicach jeszcze 2000, o ile mnie pamięć nie myli, 2005 rok bodajże było
No to mamy no, około 20 lat. Tak.
otwarcie pola golfowego i tu się zaczęło. Pole to otworzył Rasmus Jensen z Danii, golfista, z tego co pamiętam, mistrz chyba Europy juniorów nawet, ale rozpoczął dość prężne działanie i byłem na otwarciu, była możliwość skorzystania
Tak. Mhm. I pociągnęło.
no i pociągnęło, no, co tu dużo mówić.
<laughs> No to jest prawda.
Jako że w przeszłości i na studiach, i wcześniej ze sportem też byłem związany, bo w sumie przez prawie całe studia uprawiałem wioślarstwo i to nie jest lekki sport, jak każdy zresztą chcąc osiągnięcie oprócz nauki, ale to pomagało też w nauce, bo człowiek odprężył się, umysł dotleniony, świeży.
Jasne, jasne.
W Gdańsku pływaliśmy, potem trening to był około 25 km na wodzie, a potem siłownia jeszcze dodatkowo, także całe popołudnie było zajęte.
No to ładnie. No, no.
4-5 godzin treningu.
Jasne, jasne. Ale mówię, ten golf był taki, tutaj już mówię, w Słubicach, myślę, że do tego stopnia, bo często kiedy pojawialiśmy się na polu golfowym, w zeszłym roku, 2 lata temu, 3 lata temu, nie wiem, 4 lata temu, to ciągle widzieliśmy pana.
Zajęte. Ale tak.
Tu z dziećmi gdzieś jakaś praca, tu praca z seniorami. Dużo rzeczy takich było w międzyczasie, prawda?
Tak, znaczy naszą ideą było zaszczepienie tej dyscypliny i pokazanie, że nie jest to dyscyplina sportu dla bogatych.
Mhm. Się zawsze kojarzy elitarnie, prawda, że to tam, tak.
Bo tak, że to jest elitarne, ale przecież na zachodzie spotykamy pola golfowe, gdzie komunalne, gdzie można za drobną opłatą pograć sobie, nie będąc nawet członkiem czegokolwiek, ale mając uprawnienia jakieś tam, można sobie wejść na pole golfowe za drobną opłatą i pograć.
Jasne, jasne.
Tutaj też z taką ideą wychodzimy. Mamy przepiękny przecież stadion, wokół przepiękne tereny, które można wykorzystać, bo to, gdzie obecnie się mieści pole golfowe, można wykorzystać w wielu, wielu no, aspektach, bo można tam stworzyć na bazie tego takie centrum rekreacji i sportu.
Jasne. Jasne.
Jest tam, o ile pamiętam, 34 hektary tych łąk byłych łąk, które można wykorzystać przeróżne, bo takie propozycje rzucałem i burmistrzowi Ciszewiczowi, i Olejniczakowi.
Jasne.
Mam nadzieję, że może teraz do 3 razy sztuka, <laughs> może do 3 razy sztuka, pani burmistrz.
Może teraz pani burmistrz Słodownik tutaj. <laughs>
Uśmiechamy się, kłaniamy się, bo
Prawda? Jasne.
jak pamiętamy z historii, te tereny były przecież były terenami rekreacyjnymi, sportowymi, bo historii to możemy wyczytać, tak?
Rekreacyjnymi, tak? Mhm. Jasne. Mhm. Dobrze. Jeszcze może jedna rzecz, bo tak będziemy powolutku zbliżać się do końca naszej rozmowy. Czy poza działaniem na rzecz właśnie tutaj Rejonowego Oddziału Polskiego Związku Rencistów, Emerytów, czy nie pojawiają się jakieś takie pokusy dodatkowej działalności? Mam na myśli powrót do polityki.
To znaczy,
No bo jak się tyle lat spędziło, jednak trochę tego czasu było. Czy to się nie pojawia gdzieś tam co jakiś czas?
tak, może gdzieś tam w myślach tak, bo nawet w tych wyborach wpisano mnie na listę startujących do gminy, ale powiem szczerze, że tej polityki już w życiu miałem na tyle dość, że chciałem się raczej tu zająć. Staramy się unikać w naszych działaniach polityki wewnątrz, bo naszego związku, bo przecież są różne osoby, są różne
Mhm. Jasne, jasne.
zapatrywanie na tą sprawę, ale chcemy z wszystkimi współpracować, bo na tym rzecz polega, żeby starać się zadowolić naszych członków takimi działaniami, że każdy może przyjść niezależnie od tego, jakie ma poglądy, bo na to absolutnie nie zwracamy uwagi.
Oczywiście. Słusznie. Jasne.
No 20 lat w polityce chyba wystarczy.
Wystarczy? Wystarczy, no okej.
Wystarczy.
Dobrze. <clears throat> Panie Leopoldzie, ja bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na dzisiejszą rozmowę, że mogliśmy sobie tutaj parę rzeczy wymienić, porozmawiać i na pewno osoby zainteresowane, czy nawet takie, które nie bardzo wiedzą gdzie, co, jak, a już są gdzieś tam w tym wieku seniorskim, mogą skorzystać z tego. Zresztą zachęcamy, <clears throat> jak pan <clears throat> przewodniczący tutaj wspominał, można pojawić się na Piłsudskiego w tych godzinach otwarcia, prawda, i sobie porozmawiać.
Tak, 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 tak.
Warto z tego korzystać na pewno. I cóż, no tylko przypomnę Państwu jeszcze na sam koniec. Gościem naszym był przewodniczący Rejonowego Oddziału Polskiego Związku Emerytów, Rencistów, Inwalidów, tutaj w Słubicach, pan Leopold Owsiak. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu i raz jeszcze chciałbym podziękować władzom miasta, władzom wojewódzkim za pomoc finansową w realizacji naszych projektów i państwa, naszych członków i nie tylko. Zapraszam na ulicę Piłsudskiego 3 do naszej siedziby związku, zorientować się, dowiedzieć się, z czego można skorzystać, z pomysłami nowymi, które będziemy chętnie i mile widzieć. I proszę Państwa, do zobaczenia na ulicy Piłsudskiego 3. Dziękuję bardzo Państwu. Dziękuję, panie redaktorze.
Dzięki.